Cześć, siemanko ludziska, z tej strony Wikso i dzisiaj nagrywamy nietypowy odcinek, jak zacząć w grę w Clash of Clans. Instalujecie sobie wszystko gites, no i to jest problem. Instalujecie i myślicie, łatwe, będzie łatwo grać, a się dziwicie, że dobry jestem, ulepszyłem już Town Hall na czwarty, mam jakieś kanonki na drugim, trzecim, a ludzie was niszczą na trzy gwiazdki. Ulepszacie Air Defense i macie... Czemu mam takich trudnych przeciwników, a nie ulepsza się Air Defense'ów na początek? Na początek musicie ulepszyć wszystko oprócz Air Defense'a. I na końcu Air Defense'a. I potem możecie ulepszyć Town Hall. Jak już macie to coś, gdzie można ulepszać sobie armię, nie te armię to czyli za jakieś 500 tysięcy i macie łuczniczki na drugim, barbariany na drugim, giganty na drugim, no to jest łatwo. I potem jest kolejny problem, że murki dużo kosztują. Pomyślicie sobie i za dużo dla was. To nie jest za dużo. Dużo to jest wtedy, kiedy wy macie 8 milionów w pojemniku, a wasze murki kosztują milion. To jest wtedy dużo. No. Także jeśli chcecie, żebym miał, nie wiem, jakieś inne odcinki z Clash of Clans dla początkujących, jakie armie. Armię to od swojej wygody. No. Na piątym się pojawiają wizardy i to jest pomoc wielka. Na szóstym chyba te anioły, które leczą i to jest też naprawdę dobre. No, jeśli chodzi jeszcze o eliksirki, one są ważne. Przy atakowaniu są bardzo ważne. No. Jeszcze jedna rzecz. Tak, pucharki jeszcze macie misje, swoje misje, które wam dają expa, czyli większy level i gemy. Na początek nie zużywajcie gemów na przyspieszenie sobie tego gry. Zresztą rzecz. Na początek kupcie sobie budowniczych, oni są bardzo dobrzy, bardzo dużo pomagają. A jak już macie 5 budowniczych, to wtedy możecie sobie jakieś skiny przyspieszać sobie, bo przy 5 budowniczych już nie ma nic za gemy, takie co jest ważne. No.
I potem na siódmym Town Hallu jest król i Dark Baraki. Znaczy no, czy no Dark Elixirek, który jest też ważny przy grze, bo on dużo pomaga. On możecie ulepszyć królową, króla, no, inne hogi i takie inne. On jest łatwy do zdobycia, nie myślcie sobie, że o Jezu, jak ciężko. Ciężko jest już prędzej pieniądze zdobyć niż eliksirek czarny. No, jeśli będziecie chcieli więcej takich odcinków, no to piszcie w komentarzach. Jak to dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu pozdro. Ja się bardzo wtedy ucieszę. No, na tej drugiej wyspie to jest tak samo. O, no, a jeszcze jak już macie taki dziewiąty Town Hall, to X-bowy to też wam robią cięższych przeciwników. To czyli o, X-bow ulepszę sobie na trzeci, a mam resztę z Town Hallu ósmego. No i wtedy będzie wam klops. Bardzo ważne do armii to jest Pekka. Znaczy no, jeśli atakujecie z domu, to jest Pekka. Pekka jest naprawdę dobra. Dobra. Muszę... No, mamy już praktycznie koniec odcinka, więc pożegnam z wami się. Trzymajcie się ciepło, Elonara, cześć. To był odcinek dla początkujących. No. Będzie kolejny. Cześć.